Cześć, w dzisiejszym odcinku, tak jak Wam obiecałem poprzednio, sprawdzimy sobie koła magnesowe, dokładnie wypustki. Zobaczcie, mam tutaj trzy koła magnesowe, wyczynowe, standardowe nowe i standardowe używane. Tutaj mam przyrząd, który zrobiłem, pokazywałem Wam wcześniej, jak to było zrobione. I będziemy sobie spisywać, tak? Więc najpierw wyczynowe musi wejść sobie na wypustkę. Tutaj mamy tak, zero, dwa i pół, pięć, siedem i pół od prawej będziemy liczyć. Również do siedem i pół można powiedzieć, chociaż tutaj widzę, że jest mniej niż siedem i pół. Tu uznajmy siedem stopni, tak? Teraz kolejne. To. Ok. I tutaj mamy od pięciu stopni do takich dziewięciu powiedzmy, czyli dziewięć do pięciu. Ok. I ostatnie koło. Tu jest zerwany klin na wale, widzicie? Ale ustawiam go tutaj. Nie tak. Zobaczcie, nie w ten sposób, ino w ten, tak? I tutaj mamy od pięciu do dziesięciu, czyli tutaj jest równe piętnaście stopni. I tutaj mamy od... Dobrze to jest. pięciu do dziesięciu. Kurde. Słuchajcie, coś mi tu nie pasuje bardzo. Aż tyle. <laughs> Jezus, aż tyle. Patrzcie, tutaj mamy od dziesięciu, od dziewięciu, tak? Do tych pięciu. Tutaj. Tutaj mamy od pięciu do dziewięciu w drugą stronę. A jest dobrze na tym, tak? A tutaj mamy od takich siedem i pół do siedmiu, nie? Także bądź teraz, człowieku, tutaj mądry i zamontuj sobie któreś koło magnesowe z tych i wierzcie mi, że jest kolosalna różnica. <laughs> Naprawdę to jest totalny absurd, jak fabryki mogą produkować takie części, tak? Tutaj mamy oznaczenie C F W, będzie to widać? C F W pięćdziesiąt X Y. Tutaj, kurczę, nie powiem wam, bo jest wentylator. Tutaj też to było przerabiane, także tym bardziej nie powiem wam. I sobie wyobraźcie, że zmieniacie koło magnesowe i musielibyście regulować kąt wyprzedzenia zapłonu każdorazowo. A z tym jest bardzo dużo zabawy, ponieważ musicie znaleźć prawdziwe G M P. Zobaczcie.
Widać, mam tutaj znaczniki, nie? Farbą zrobione. Najpierw to koło magnesowe, załóżmy. Widać, idealne G M P jest tutaj w tym miejscu. I tutaj mam zero na podziałce, nie? Teraz wyczynowe koło magnesowe. I tu od góry, jeśli zobaczycie, również jest zero, nie? Także no nie jest to bardzo dokładne, ale mniej więcej możecie sobie później ustawić kąt zapłonu tutaj na fasal. Ja tutaj mam to tak rozwiązane, że po prostu mam takie imbusiki małe. Jak tam się mu spojrzycie, i ten impulsator jest zeszlifowany z boków, żeby mógł się przesuwać. Po co to robię? Już Wam odpowiadam. Po to, ponieważ każde koło magnesowe, które mam do silnika sto trzydzieści dziewięć Q M B, ma wypustkę w innym miejscu. Co skutkuje tym, że kąt wyprzedzenia zapłonu osiemdziesiątce doprężonej na tym kole magnesowym mam idealny. Ponieważ musicie znaleźć prawdziwe G M P w silniku, nie na cechach, bo cechy to są, wiecie, podglądowe, można powiedzieć. Prawdziwe G M P, a cechy to jest dwie, dwie różne rzeczy. Yy, Zrobić sobie kątomierz specjalny, przykręcany lampę, lampą stroboskopową, później to mierzyć. I na kole magnesowym musicie sobie zero względem kątomierza również zrobić. No, także na razie.